Wiatrówka. Potoczne określenie broni pneumatycznej. Nie będę się rozpowiadał na temat karabinów czy pistoletów pneumatycznych, bo mam tylko jedną, łamaną wiatrówkę na śrut 4,5 mm. Pokazuję, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, jak jej używać. Taki model jest najprostszym i najtańszym na rynku. Jakby ktoś był zainteresowany, zostawiam link w opisie. Szczerze mówiąc, nie powiem wam wiele o moim modelu, bo nie zdziwiłbym się, gdyby była starsza ode mnie. Serio. Jest weteranem, mimo to wygląda prawie jak nowa. A ty pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję. Niedługo będzie 100 widzów na moim kanale.